Odruchowo chciał się zaraz wycofać, jak najdalej od nieprzynoszącego szczęścia Izaka, ale tym razem splot okoliczności kazał podążać w dół. Nie można było wymagać nic więcej. Podciąganie się do góry po koncentryku nie dawało owocnego prospektu. Ale miał i tak jeszcze dwa wyjścia. Albo wolno i ostrożnie ciągnąć w dół, albo... Wybrał to drugie. W rękach zaczęła się lepić czarna izolacja. To skóra z dłoni puszczała pod temperaturą. Na łuku, gdzie kabel wchodził do okna na parterze, puścił się. Spadł na ziemię. Hard drive wypadł z kieszeni. Z pewnością zgromadzone dane nie pozwolą mu się pucować. Podskoczył i obcasem przygniótł bezcenny dysk. Namacał kluczyki w kieszeni. Parkował w zaułku, bo szef nie pozwalał oszpecać biura starym Fordem Pinto. Chyżo, tą samą drogą co Charlie, zaatakował parkan. Zadudniły obcasy w zaułku. Coś biło, jakby bębny na wrestlingu. Te rytmiczne synkopy dodawały się do akustyki ostatnich momentów. Było to narastające z wnętrza bicie o tyle niepokojące, że stawało się coraz to gwałtowniejsze. Dopiero jak dopadł Pintora, poczuł, że to tak tłucze jego życiodajny organ. Potrzebował jakiegoś gestu, że już dobrze, żeby się uspokoiło. Wiedział, że tak jak morze na rozewiu nie uspokoi się podczas sztormu, tak i jego cała rozpędzona siła też nie uspokoi się sama. Dotknął czoła. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To było jak zamknięcie złych, obezwładniających fluidów. Ale walka trwa dalej. Podstęp i kręt ików będzie zawsze w natarciu. Jak przeniknąć wszystkie podstępy? Jak wyprowadzić cudowną antycypację prowadzącą do zwycięstwa? Przypominały mu się słowa wieszcza. Gwałt niech się gwałtem odciska, a ze słabością łamać uczymy się za młodu. To o taką słabość idzie walka. Ta słabość to otwieranie duszy słowiańskiej podstępnemu ikowi. Przez tą słabość i naiwność teraz jest w opresji. Teraz zrozumiał, co wieszcz Adam Mickiewicz spakował w poetyckiej paraboli słabości. To ogrom zła, przebiegłości istot przewrotnych i podstępnych, z którymi przyjdzie się łamać. W zaułku ruch był jednokierunkowy. Wskoczył, włożył prędziutko kluczyk i kranknął stacyjkę. Teraz tylko wyskoczyć chyżo na trafik. Zyskał i tak 2 sekundy, bo zostawił niezamknięte drzwi. Grata i tak nikt nie ruszy. Zanim INS zdąży okrążyć, będzie łapać, ma jeszcze zbawienne kilka sekund zapasu. Ruszył ostrożnie. Wszystko aż za bardzo się udawało dotąd. Aż zaczął się bać tego pasma sukcesów. Minął blok i za rogiem zaułku spostrzegł coś tak mało sympatycznego, że aż gdzieś w środku jęknęło mu jak u Bradiagi, gdy przepłynął Bajkał. Tak jak Bradiaga wędrował od Uralu, by usłyszeć newsa. Co rodzina na Kołymie. Tak teraz, po wszystkich tarapatach, znowu ma przed sobą Izaka.
Wprawdzie nie we własnej osobie, ale jego auto blokujące drogę w poprzek. To jego platoniczne, bez wzajemności uczucie, przeciwieństwo miłości sprawiało te ruchy. Jak bardzo Bodo żałował teraz swej szczerości i otwierania jawnego swych poglądów. Izak pozornie przytakiwał, ale nie ma zgody pana z Belialem i teraz poniesie konsekwencje otwierania słowiańskiej duszy dla podstępnych, a z wierzchu przyjaznych. Auto dokładnie tarasowało drogę. Nie było nikogo w środku. Może by się zmieścił chodnikiem, ale trzeba by porozsuwać garbage can. Gdy włączył wstecz za rogiem zaułka, pokazał się van INS. Od teraz ucieczka to jeszcze jeden paragraf, a może i kilka gramów ołowiu wraz z tego wszystkimi konsekwencjami. Dalej już wszystko następowało jak w konferencyjnej prezentacji Szutklatka. Jestem Gary, przedstawił się agent, zakładając Bo kajdanki. Gdzie jedziemy? Spytał Bo. Na Detention Center Brooklyn, rzucił Gary, położył rękę płaską na głowę Bo i wepchnął go do vana. Bo słyszał już od Kima o tym przybytku, gdzie monotonnie snuje się życie w celach po kilkadziesiąt osób z tysiącami kakroci do towarzystwa. Kim jako alien pędził na Detention Center 136 Flushing Street kawał życia. Nie chodzi tu bardziej o długość czasu, w sensie więcej czy mniej lat życia, ale nasycenie zdarzeniami i spotkaniami z represjonowanymi alienami stłoczonymi w skwarze, czekającymi miesiącami i latami na deportację. Kim wyszedł z Detention Center Brooklyn szczęściem, bo akurat jego narzeczona zebrała $2000 na bond. Bo miał dopiero uskładane coś koło tauzena. Za taką kwotkę ciężko by dostać bond. W aucie pociemniało. Wjechali w Lincoln Tunnel. Bodo nie może nic zrobić, bo jest w kajdankach. Jest convicted. Uśmiechnął się tylko w duchu. Nasunęło mu się powiedzonko z armii. U matrosów nie dwa prosów, które samo przypięło się do jego świadomości. Cokolwiek teraz powie, ma mieć charakter oznajmujący, nigdy pytający. Wyjechali z tunelu. Słońce skryło się na wierzchowcach Pan Amu. Iglice drapaczy chmur sprawiały bajkowe, niedościgłe wrażenie wielkości. Natomiast na dole było istne kłębowisko bomów dopijających pozostawioną przez klirków kawę, policjantek czekających na food stampy, czekających na welfare, wreszcie czekających na nagłą fortunę i odmianę życia. Promienie słońca zmieszały się i z obitymi od niebotycznych szklanek klatek wieżowców i liznęły wszystkich w wanie. Gary uśmiechnął się. Chciał, żeby Bo choć trochę się rozkrochmalił. Jedyne co umiał, to Spanish talk. Felicidades, zrobił przyjezdny gest w kierunku Bo.
Felicidades rzucone przez Gary'ego raz oznaczało szczęście, a drugim razem był to cichy liścik nie po jankesku oznaczający good luck. Funkcjonariusz przesyłał cicho szyfr, może na ten moment wystarczająco klarowny. Oznaczał tyle, że jest wszystko formalnie zgodnie z przepisami. Deportacja, sąd, detention center, ale może się jeszcze zdarzyć tak, że wyjdziesz i włos ci z głowy nie spadnie. Tą drogą Gary wysłał świetlisty promyczek nadziei do Bo. Nie użył służbowego tonu celowo. Może chciał tchnąć trochę serdeczności dla Bo. Przebijali się w trafiku na downtown 26 Federal Plaza. Szerokie, amfiladowe schody przypominały klasyczny amfiteatr Delf. W środku biurowiec wyglądał jak żywa kopia dziesięciokrotnie powiększonego biprostalu krakowskiego. Będziesz przesłuchiwany przez attorney, odezwał się Gary, gdy ruszyli ze skutym, pobrzękującym kajdankami Bo. Stojący na stopniach agenci udawali, że są zajęci swoimi monitorami i pagerami. Jadąc windą Bo modlił się, żeby nie wjechać za wysoko, gdyż od 20. piętra zaczynało się już więzienie. Było to jakby odwrócenie Łubianki, tyle, że tam więzień szedł w dolne piętra, tuzin etaży w dół ziemi. Z wierzchu CSI nie mogła dojść, gdzie w końcu mieści się ta Łubianka w Moskwie. To, co było na powierzchni, przypominało niewinny, skromny pałacyk na salon i sześć pokoi. We gotta get it, odezwał się Gary brooklyńską gwarą. Z windy prowadził korytarz przypominający wejście do schronu. Szum ruszających się kamer zawieszonych nad sufitem i brak okien pozorowały, że są w piwnicy, a nie na 11. piętrze. Nie było prospektu do określonych drzwi, gdyż takich zawiasowych zwykłych drzwi na klamkę nigdzie nie było, a ściany raz rozsuwały się na rolkach, a innym razem zsuwały się, tworząc akcesję do Deportation Department. This is dummy Polish fellow, przywitała ich kobieta o latynoskich rysach. Okej, będziesz miał sąd. Masz prawo do wolnego adwokata. Podała listę organizacji prawniczych na dystrykt New York. Kancelarie prawne udzielające pomocy przy deportacji były poukładane według skali ważności. Na początku znajdowały się organizacje z Manhattanu, następnie z Brooklynu, Queensu, Long Island. Od razu wybrał jedyną z polską nazwą Polish Catholic Relief Organization. Well, będziesz broniony przez Lidia Sawojka, postanowiła imigracyjna urzędniczka i dodała. Do tej sprawy będziesz przebywał w 136 Flushing Street.